W znaną myśl Konfucjusza, powiedz mi, pokaż, pozwól mi zrobić.
A zapomnę. Zapamiętam. Zrozumiem.
Zbliżający się siódmy Kongres Nauczycieli Wychowania Przedszkolnego oraz drugi Śląski Kongres Nauczycieli Edukacji Wczesnoszkolnej to czas i miejsce spotkania w dialogu teorii i praktyki pod hasłem przewodnim Nauczanie przez działanie. Czym jest nauczanie przez działanie?
Nauczanie przez działanie to odkrywanie potencjału dziecka, podróż w świat zmysłów, podkreślenie praktycznej i pragmatycznej wartości wiedzy.
Inwestujesz czas. Co zyskujesz?
Uczestniczysz w trzech wykładach, bierzesz udział w czterech z siedemnastu warsztatów i tym samym wzbogacasz swój warsztat pracy o nieszablonowe rozwiązania, uzyskujesz pedagogiczne wsparcie i networking.
Pamiętaj, spotykamy się o godzinie szesnastej, osiemnastego listopada na platformie Microsoft Teams.
A następnego dnia, dziewiętnastego listopada, spotkamy się na żywo w siedzibie Regionalnego Ośrodka Doskonalenia Nauczycieli W O M w Katowicach już o godzinie dziewiątej. Pamiętaj, zarejestruj się na to wydarzenie.
Zapraszamy Cię serdecznie.